Ja kocham Maryję. A absolutnie jestem bardzo maryjny. Bądź maryjny. Bądź maryjny. I wierzę w czyściec. Demony się najbardziej boją Maryi. <laughs> Jasne. Anioł do ciebie przyjdzie i cię zapłodni duchem. Mówisz sobie, say what?
Say what?
Miriam z Biblii, było o niej pięć wersetów napisanych i się skończyła jej rola. Ten demon, o którym ludzie mówią Maryja, to nie jest ta Maryja, Miriam z Biblii, o której mówił Jezus, błogosławiona. Miriam z Biblii, było o niej pięć wersetów napisanych i się skończyła jej rola. Urodziła Mesjasza, była wybrana, a nie... Widzicie, bo to jest cały czas ta religia. Ludzie myślą, bo ja czytałem książkę Jana Pawła drugiego na ten temat, że ona była tak dobra, że Bóg ją wybrał, bo ona była tak dobra, że mogła ona, że spełniała warunki na urodzenie Mesjasza. I tam Jan Paweł drugi dodał, więc jak Jezus był święty, to ona była pierwsza święta, <laughs> bo ona jego urodziła. Ona została wybrana za darmo z łaski, a nie za to, że była idealną kobietą. Właśnie to jest religia. Religia mówi ci, że musisz być doskonały i wtedy Bóg może cię wybierze. Nie, to jest za darmo. Jakby nie Maria, to by Agnieszka była. Bo Bóg by wybrał Agnieszkę. To, co ona miała w sobie, to serce posłuszne. Ona powiedziała, niech mi się stanie wedle słowa Twego. To znaczy co? Zgadzała się na to, a nie, że była idealna. Ona po prostu powiedziała, tak, nie rozumiem tego, zapłodnisz mnie duchem? Hmm. No pomyśl sobie, Maria zapłodniona duchem. Przychodzi do ciebie anioł, zapłodni cię duchem, a ty hmm. Wtedy trzeba tylko powiedzieć, no, no dobra, albo nie. Ona powiedziała po prostu, no dobra. Co ty myślisz, że ona była przygotowana na zapłodnienie duchem? Kto by był przygotowany na to? Że tu anioł do ciebie przyjdzie i cię zapłodni duchem. Mówisz sobie, say what? Chyba z tego powstały memy. Say what? Maria była pierwsza. Say what? What? What?
Say what?
I ona, błogosławiona Maria, zdecydowała się pokornie powiedzieć tak. I tyle starczyło. Nie była idealna. Musiała się narodzić na nowo. Musiała zostać ochrzczona w Duchu Świętym. W, w dzień Pięćdziesiątnicy, kiedy w wieczerniku siedzieli, była z nimi Maria. Musiała zostać ochrzczona tak jak każdy zwykły wierzący. I nic o niej więcej nie ma napisane. Nie była matką Kościoła, jak to mówi rzymski katolicyzm. Nie miała różnych przy, przydomków. Wiesz, wiecie skąd jej przydomki? Od Ducha Świętego. Jan Paweł drugi dał jej przydomki Ducha Świętego. Wszystko to, co robi Duch Święty, dał Maryi. Pocieszycielka? Nie, Duch Święty pocieszyciel.
Wszystko to, co jest o Maryi, to Duch Święty. To nie Maryja. To demon, który uzurpował sobie prawo, bo nie ma pośredników prócz jednego Jezusa Chrystusa. Musicie to zrozumieć. Nie ma czwartej osoby w Trójcy, nie ma piątej Pisma Świętego. To jest książka. A gdzie w tym wszystkim Maryja? A ja mówię, ja nie, ja, ja nie wiem, a gdzie ona jest, jak w Biblii jest o niej pięć wersetów w Biblii. Patrzcie na tą Biblię, tam jest pięć wersetów. Gdzie ona ma być? Tam, gdzie jest, w niebie sobie siedzi. Fajnie jest. Alleluja, błogosławimy cię, alleluja. Demony się najbardziej boją Maryi. <laughs> Jasne. Ja kocham Maryję. A absolutnie jestem bardzo maryjny. Wiecie, dlaczego jestem maryjny? Jestem bardzo maryjny, bo Maryja powiedziała, słuchajcie się Go. I powiedziała na Jezusa. Bądź maryjny. Bądź maryjny. Czyli słuchaj się tego, co ona powiedziała. Ona powiedziała, słuchajcie się Jezusa. I zakończyła swój temat, bo ona jest pokorna. Ona zakończyła temat. Słuchajcie się Go. Jestem maryjny, słucham się Jezusa. Tylko Jezusa. Mam Ducha Świętego i wierzę w czyściec, który jest na tej ziemi.